Cześć! Jest piątek, siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj ruszamy w stronę Budwy, Cetyni, następnie przez Park Narodowy Lovcen wjedziemy na niezwykłą drogę o oznaczeniu P jeden i zjedziemy nią do Zatoki Kotorskiej. Omijając miasto Kotor pojedziemy do tajemniczego Stran von Dobrec, gdzie kiedyś znajdowała się baza dla łodzi podwodnych. Na koniec docieramy do Dubrownika. Łącznie przejedziemy dwieście trzydzieści kilometrów. Zapraszam do oglądania. Właśnie wybija siódma rano. To dla nas znak, że trzeba powoli się pakować i ruszać w drogę. Jemy jeszcze tylko śniadanie i ruszamy już na trasę. W tym momencie w Sutomore panuje cisza, spokój. Miejscowość dopiero budzi się do życia.
It's like my soul is set on fire.
Zajeżdżamy jeszcze na pobliską myjnię, by ogarnąć trochę motocykle i obowiązkowo nasmarować łańcuchy, które trochę zaniedbaliśmy.
'Cause I can run, but I can't hide the feelings that I know I can't keep bottled up inside. And all I wanna know.
Przyjeżdżamy przez miejscowość Sveti Stefan, gdzie znajduje się skalista wyspa, niegdyś wioska rybacka, dziś przekształciła się w ekskluzywny kompleks hotelowy. Wyjątkowa architektura oraz krajobraz w tym miejscu sprawił, że lokalizacja ta dziś postrzegana jest jako wizytówka Czarnogóry. Przed Budwą skręcamy w prawo na drogę o oznaczeniu M dwa kropka trzy, którą pniemy się w górę, jadąc w kierunku Cetyni. Następnie odbijamy na nieco węższą, wijącą się przez Park Narodowy Lovcen. Głównym naszym celem w tym miejscu jest położony na jednym ze szczytów jezerskich bogato zdobione mauzoleum ostatniego władcy Czarnogóry. Przed wjazdem na szczyt musimy jeszcze zrobić opłatę w wysokości czterech euro.
The feelings that I know. Take my hand, this ain't for show.
Motocykle zostawiliśmy na niewielkim parkingu, po czym ruszyliśmy w stronę tunelu pnącego się w górę z czterystoma sześćdziesięcioma dwoma schodami.
And all this time I thought I knew.
Mauzoleum, które tu widzicie, powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Wcześniej stała tu kaplica stanowiąca wolność Czarnogóry, która została zniszczona w wyniku działań wojennych kilkadziesiąt lat wcześniej. W środku obiektu znajduje się dwudziestoośmiotonowy posąg wykonany z granitu ostatniego władyki Piotra drugiego Petrowicza.
I can't keep bottled Up inside, and all I wanna know is, are you ready for the ride? What have I been waiting for? Oh, I can run, but I can't hide the feelings that I know. The feelings that I know. The feelings that
Zatrzymujemy się jednym z punktów widokowych na Zatokę Kotorską. Przy okazji coś przekąsić dla nabrania energii. Gdy zjedziemy kilkadziesiąt winkli, będziemy już na dole. Jedziemy jedną z najpiękniejszych widokowych tras w tym regionie, czyli droga P jeden. Przez niektórych uważana jest za najpiękniejszą drogę w tym zakątku świata. Pnie się ona ciasnymi serpentynami z Zatoki Kotorskiej na masyw Lovcen. My akurat jedziemy w odwrotnym kierunku. Trasa ta ma około sześćdziesiąt kilometrów długości. Momentami, gdy jedzie auto z naprzeciwka i trzeba zjechać do prawej strony drogi, w naszym przypadku do skarpy, to przyznam, że robi mi się od razu gorąco. Miasto Kotor omijamy i jedziemy do pewnego miejsca, o którym dowiedziałem się na forum. W planach mieliśmy wrócić do Kotoru, ale czasowo było trochę za późno, chcieliśmy mieć jeszcze zapas na zwiedzanie Dubrownika. Miejsce na mapach Google nazywa się Stran von Dobrec i jest to była baza wojskowa za czasów jugosłowiańskich. Zjeżdżamy z asfaltu na kamienistą, zarośniętą drogę, usłaną pajęczynami. Akurat musiałem jechać pierwszy, zbierając na siebie wszystkie sieci. Nie żebym bał się pająków. No dobra, może trochę. Trzeba trochę się pilnować zjeżdżając w dół, gdyż pojawiają się ostre kamienie i można sobie przypadkiem oponę rozwalić. A tego przecież nie chcemy. Prowadzi ona nas na kamieniste wybrzeże, gdzie znajduje się tunel dla łodzi podwodnych o głębokości ośmiu metrów.
Cześć, witam Was w dniu dzisiejszym. Ja coś powiem. Dzięki Łukaszowi i jego dogłębnym zapoznaniu się z miejscami, gdzie będziemy, trafiliśmy na takie oto miejsce. Dawna baza okrętów podwodnych. Powiem Wam, że zjeżdżaliśmy tą drogą szutrową od asfaltowej. Widać, że tego nikt nie używał, tej drogi, ponieważ Łukasz łapał, jako pierwszy jadąc, łapał wszystkie pajęczyny. No ale dał sobie radę. Jak dojechał szczęśliwy, powiedział, że to jest to, że to jest, to jest właśnie jego adventure, jego plan na podróżowanie, zwiedzanie miejsc, o których mało kto wie. Trzeba gdzieś tam się zagłębiać. Tu widać, podpływają sobie jakieś tam łódeczki, ale nawet nie wpływają daleko. Tu są jakieś dwa tunele robocze. Za chwilę może do nich pójdę. Łukasz odpalił drona. Zatoka Kotorska jest piękna, ale ma też właśnie swoje takie tajemnicze miejsca. Dwa tunele, pewnie jakieś robocze magazyny, może gdzieś w bok są albo coś. Ale fajne miejsce jest tutaj. To nieraz się tylko ogląda na filmach Wołoszańskiego albo innych. Było, minęło na przykład. Tutaj wpływały okręty podwodne. Pewnie remontowane były w tym, tym miejscu. Zobaczcie napis. Polaka. Polako. Ktoś się musiał tam sprężyć na jakiejś lince, żeby ten napis wymalować.
Nad wejściem widnieje napis Polako. Niech was nie zmyli to hasło, tak jak nas. Tego raczej nie napisał nasz rodak, gdyż ma ona swoje tłumaczenie, oznacza powoli. Było to ostrzeżenie dla wpływających tu okrętów. Są też dwa boczne tunele techniczne, ponoć jeden z nich prowadzi do położonej nieopodal twierdzy, ale tego jednak nie sprawdziliśmy.
Końca. Sam jestem ciekaw, jak to dalej będzie wyglądało. Ja się przebrałem w klapeczki. Ciuszki sobie tam zostały na słoneczku, suszą się, podgrzewają. Bo dzisiaj jest bardzo gorąco, ale popatrzcie tutaj. O, hala. Przejście to jest ten tunel. Aha. O, w wodę wszedłem. No tak, to jest jeden z tuneli. Tamten drugi jest dłuższy, być może, że wychodzi z drugiej strony. Nie wiem, czy coś widzicie, teraz jest ciemniej już. Ale daje wrażenie. Powiem wam, jak coś by wyskoczyło z tej wody, to nie ma mnie.
No daje ponury nastrój się robi. Dalej idziemy, jest ciemniej. Tylko brzyczenie drona słyszę. No, to jest jakieś śmietnisko się zrobiło. Także jest wrażenie miejsca. To na razie tyle. Idę do... Wow, coś tu chapie, coś tu bulgocze. Żyję, ale jestem w strachu. Uwaga!
To jest nieodpowiedzialne. Zgrzany człowiek przez słońce w kombinezonie. Pierwsze co robi, skacze do wody. Zimnej wody. Uważaj na motorówkę. Po godzinnej przerwie wracamy na trasę. Przy wyjeździe pod stromy kamienisty podjazd vstrom prawie zalicza wywrotkę. Jego opony i kufry nie ułatwiają jazdy w takim terenie. Kierujemy się na prom między Lepetane a Kamenari Ferry. Koszt za dwa motocykle to tylko cztery euro. Przeprawa z załadunkiem trwa zaledwie dziesięć minut. Zaoszczędzamy dzięki temu około czterdziestu kilometrów drogi oraz możemy zobaczyć Zatokę Kotorską z innej perspektywy. Zbliża się pora obiadowa, dlatego jadąc wzdłuż wybrzeża zatrzymujemy się przy pobliskiej restauracji. Próbujemy tu lokalnego jedzenia.
Dojeżdżamy do przejścia granicznego łączącego Czarnogórę z Chorwacją. Strażnicy dość szybko sprawdzają nam dokumenty, nie pozwalając stać zbyt długo w słońcu. Jedziemy więc do Dubrownika drogą numer osiem, która jest jedną z części magistrali adriatyckiej, potocznie nazywaną Autostradą Słońca. Nawigacja prowadzi nas w kierunku noclegu, który zabukowałem w dobrej cenie, jak na lokalne warunki. Pokój nasz znajduje się niedaleko głównego portu, a do centrum Starego Miasta mamy niecałe trzy kilometry drogi. Po rozpakowaniu się odpinamy jeszcze tylko kufry boczne i ruszamy zwiedzić Stare Miasto. Zwiedzanie tego miejsca traktujemy spontanicznie, gdyż nie mamy konkretnego planu. Spacerujemy więc wąskimi uliczkami, oglądając zabytki oraz tajemnicze zakątki. Nie dziwi mnie, że to chorwackie miasto jest uważane jako jedno z najpiękniejszych na świecie, ale ma niestety ono też swoje minusy. Między innymi są dość duże tłumy ludzi, jest drogo oraz hałas. Spory hałas, jaki tu panuje. Zresztą sami posłuchajcie. Ale z plusów, które zauważyłem jeszcze, to na pewno lody. Lody to mają tu naprawdę dobre. Na koniec dnia udajemy się do części portowej, ona też ma swoje uroki. Z Dubrownika odpływają promy w stronę Włoch. Widzimy właśnie, jak grupy motocyklistów przyjeżdżają na załadunek. Nam niestety dzień się już kończy. Jutro czeka nas kolejna trasa.
Odcinek ten właśnie dobiega końca, także pozwolicie, że zakończę go właśnie teraz. Jeśli film ten spodobał Ci się i chcesz być na bieżąco, to zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję oraz dzwoneczek i już dziś dołącz do mojej nowej strony na Facebooku. Dzięki.